Shooting stars.
Didn't even get to cross.
Witam was, moi kochani widzowie, z tej strony Taksi Z R T, witam was wszystkich bardzo serdecznie, no i zapraszam na kolejny odcineczek z serii Zagrajmy razem w Shakes and Fidget. Słuchajcie, mm, e, mamy godzinę jedenastą czterdzieści siedem, jest dzisiaj piąteczek, ostatni dzień tygodnia roboczego. Eee, no, ja za chwilę idę do szkoły, jednakże najpierw zanim do tej szkoły wyjdę, słuchajcie, chciałbym wam nagrać odcineczek, który dostaniecie o godzinie czternastej. Eee, no ale dobra, przejdźmy może już do szczegółów, już nie nawijam bez sensu. E, po pierwsze, spadłem, słuchajcie, w ranku aż do czterdziestej szóstej pozycji, a to była zasługa, jak widzicie, Neurona. No i teraz pomyślałem, skoro Neuron ciągnie mnie na dno, to słuchajcie, ja mogę ciągnąć na dno kogoś z Salvo Honor. Tylko wybierzmy sobie jakiegoś przeciwnika, któremu damy radę. Niech to będzie... Edhia... Powinienem z nim wygrać, albo z tym. Który z nich jest lepszy? E... Może, może będziemy ciągnąć Eitela. Zobaczymy, czy... Najpierw zobaczymy, czy, czy w ogóle damy mu radę, tak? Bo jest też szansa, że dostanę kryta za osiemset tysięcy milionów tryliardów i, i nie wygram. No ale jak widzicie, wygrałem, nawet dostałem osiemdziesiąt dziewięć tysięcy doświadczenia. No i tak za każdym razem, słuchajcie, gdy ja będę otrzymywał e, atak od e, Neurona, będziemy sobie bić Eitela. No i to tak w kółko i w kółko, aż się jednemu z nas znudzi. E, no dobra. E, gildia, słuchajcie, jeśli chodzi o portal gildyjny, to sobie teraz wejdziemy. Skrzydlaty demon, słuchajcie, tutaj mamy już nowego przeciwnika, kurczę, też cwany jest. Tym razem trafił się, słuchajcie, nikt inny jak zwiadowca. No, ale troszeczkę tam zabieram, nie? Co jakiś czas, wiadomo. Słuchajcie, nasza gildia jest top jeden, no oczywiście, standardówka. E, słuchajcie, no i ja mam teraz do wyboru, mogę dać sobie w zręczność albo mieć dziewięć milionów życia. I teraz, kurczę, nie wiem, na co się zdecydować, ale może wkrótce się zdecyduję. E, a, kolejna sprawa jest taka, że słuchajcie, spójrzcie, e, jeśli chodzi o naszą twierdzę, to teraz szukam klejnotów, niedługo będę miał klejnoty, ale może zaatakujmy sobie jeszcze kogoś na twierdzy. Hmm, e, ile mi tutaj będzie potrzebne? trzydzieści pięć, one są strasznie słabe. Na soul to będzie potrzebne... Chyba dwóch mi powinno wystarczyć. Chyba dwóch mi powinno wystarczyć, słuchajcie, bo moi e, kozaccy doświadczeni wojownicy są już na poziomie sześćdziesiątym drugim e, i są w stanie naprawdę pokarać wiele, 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 wiele rzeczy. O, czekajcie. No, wygram, wygram. Przegrałem! Czyli trzech trzeba było. Ale peszek, ale peszek, słuchajcie, niesamowite. No dobra, trudno, tak? Trudno, ja sobie ich odrobię. No, tamten poniósł znacznie większe straty.
E, aniżeli ja. Ale nie będziemy się tym teraz przejmować. E, słuchajcie, portal do piekieł. No i teraz pytanie, czy zaatakować tak, czy może tak, bo to mi daje milion dwieście tysięcy H P, tak? Dobra, zaatakujmy może bez. Kapłan mrocznych rytuałów. No i tutaj kolega, słuchajcie, to jest zwiadowca, ma sporo, sporo H P. Um, ale jestem w stanie mu zabrać z dziesięć milionów, tak obstawiam. Nie no, może nawet więcej. E, widzę, że nawet fajne dzisiaj uniki wchodzą. To mnie cieszy, bardzo mnie to cieszy. No, ładnie, ładnie. Chyba nawet ponad dziesięć mu zabiorę, wiecie? E, teraz już zabrałem mu z pięć pewnie. Więc spokojnie jestem chyba w stanie zabrać dziesięć. No dawaj, taksuś. Kurczę, teraz on zaczął unikać i on zaczął walić kryty i troszeczkę niefortunna sytuacja nam się robi. O, dwa milionki, ślicznie. O, dwa trzysta, ślicznie. Nie no, już ponad dwa, już ponad dziesięć mu zabrałem. A może coś koło dziesięciu. E, nieważne, tak czy inaczej zostało mu osiemdziesiąt procent H P, także dużo mu nie zabrałem, powiedzmy sobie szczerze. E, mam do wydania sześć i pół miliona kasy, tak? E, w takim razie, słuchajcie, w takim razie, mm, w ogóle, słuchajcie, jeśli gra wam się podoba, zachęcam do rejestracji, link macie w opisie. Zostawcie mi też z trzysta łapek, z pięćset, będę naprawdę ucieszony, e, ponieważ niedługo kupujemy, słuchajcie, grzybki, e, w tym miesiącu jeszcze i na nie w tym momencie zbieram. E, no i chciałbym w końcu na nie uzbierać, nie? E, dobra, pytanko, przedłużamy to o siedem dni, czy nie przedłużamy? Przedłużamy, słuchajcie, już przedłużyliśmy. Aj, szkoda, że nie, nie trafił się, wiecie, za kasę, byłoby super. E, dlaczego przedłużamy? E, słuchajcie, mam bardzo dużo z tego, mam bardzo dużo wytrzymałości. I ja potrzebuję tego zdrowia jak najwięcej, co nie? E, odświeżmy sobie tutaj, wow! Właśnie o to chodziło, nie? No takie odświeżanie to ja lubię, tylko że tutaj, e, mm, kurczę, na zręczka mi się kończy niedługo. O, te buty muszę sobie zachować na potem. E, zręczka nam się niedługo kończy, ale no cóż, może jeszcze uda się jakoś to, e, ją złapać, chwycić. Mam nadzieję, że w tym tygodniu. Strasznie rzadko mi się, słuchajcie, trafiają eri-, eliksiry na zręczność. Zazwyczaj, no tak jak mówię, to jest szczęście i, e, i ten. Szczęście i jeszcze... Eee, wytrzymałość. Dobra, jeszcze raz w takim razie. Kurczę, znowu szczęście. No mamy szczęście co do tego szczęścia, ale to nie za duże szczęście dla nas, nie? Dobra, aura dziesiąta. I czy mogę już? Czy mogę już? Tak! sześćset na sześćset. Za chwilę będziemy spłukiwać. Czyli tak, jeszcze zrobimy hops. E, poczekajcie, poczekajcie. Nie, tutaj są buciki w miarę dobre. Tu są w miarę dobre buciki, więc to możemy sobie opchnąć. Tylko to musimy zostawić. Kurde, mam tyle tych eliksirów. Dobra, muszę niestety część sprzedać, e, bo nie mam co z nimi zrobić po prostu, nie? Wiecie o co kaman. E, dobra, spuszczamy, słuchajcie, toaletkę i mam nadzieję, come on, come on, coś, coś dobrego.
O, oh, yeah, motherfucker, you see that, bitch? You see that? What the fuck, ale zajebiste. Ale zarąbiście się trafiło, no po prostu pięknie. Ślicznie wręcz. No bym powiedział, że ślicznie, słuchajcie. No ładnie, ładnie, ładnie. I o to chodziło. trzysta trzydzieści pięć statystyk. Do tego dochodzi jeszcze klejnot. What the fuck? Zajebiście, kocham cię, gro. Nareszcie jakieś szczęście, nareszcie jakiś fart. Ja pierdzielę, no po prostu... Nie dowierzam. A, dobra. Aha, tutaj się nie liczy, tak? Tutaj się nie liczy ten, ta wytrzymałość, więc no nie, zostają, zostają, ewidentnie zostają. Czy się liczy? Yy, zręczność? A, liczy się, liczy się, dobra, także to też można. A to, słuchajcie, zachowamy sobie na jutro i wrzucimy sobie tutaj. Tak, sobie tu wrzucimy tutaj. Eee, ole zarąbiste, ja pierdzielę, no pięknie, no, no i właśnie na to czekałem, na to czekałem tyle czasu. Masakra. No dobra, jestem naprawdę szczęśliwy, że mi się to trafiło, super. E, teraz tak, zaatakujmy może na początku wieżę, ale przed tym ja bym jeszcze raz sobie odświeżył. No i kurczę, znów też nie mamy, no nie mamy tego szczęścia do tych eliksirów. Słuchajcie, ja jestem naprawdę jednym z najbardziej pechowych graczy w tej grze, jeśli chodzi o eliksiry. Dobra, czy mogę to kupić? No nie, nie, na razie jeszcze nie mogę tego kupić. Wolałbym jeszcze troszeczkę przyoszczędzić. No ale odświeżymy sobie tutaj zraz. No dobra, to już jest troszeczkę lepsze niż to, co mam na sobie, tak? Więc to możemy wymienić. A co tutaj jest? Tu jest też zrę... O, dobra, możemy tak zrobić. A to sobie możemy po prostu wypierniczyć. No i nic więcej, no nic więcej, niestety. Yy, dobra, teraz tak, trzeba w coś dać. U, ale mam szczęścia teraz, kurczę. czterdzieści cztery procent, słuchajcie, nakryta, to jest naprawdę sporo. E, I chciałbym się tego trzymać. No, utrzymajmy się teraz, a będzie naprawdę e, super. E, dobra, e, teraz tak, atakujemy na początku wieżę, tak? Tak, wieżę zaatakujmy sobie na początek. No, a tutaj Madej, słuchajcie, Madej, ziomuś, który nas męczy już od x czasu. Mam nadzieję, że tym razem uda mi się go pokonać. Byłbym naprawdę niesamowicie niewdzięcznie, znaczy wdzięcznie, wdzięczny mocno. Więc... Czy ta animacja się nie zmieniła troszeczkę? Tak, bo tak dziwnie mi się tak dziwnie teraz ten... Chyba się zmieniła, albo mi się coś zbugowało, słuchajcie. Ale dziwnie to teraz wygląda. Oni tak machają tu dziwnie tymi rózgami. W ogóle czeka... Co? Nasz maguś ma cztery tysiące osiemset inteligencji tylko, trzeba to, słuchajcie, zmienić. I to mega szybko, to dlatego nie mogą dać mu rady, tak? Bo maguś mu największy damage robi z nas. Ja pierdzielę, dobra. Yy, no Madeja się teraz chyba nie uda zrobić w tym przypadku. No nie, za dużo krytów. Ale jakie dziwne animacje, jak to dziwnie wygląda. Z tymi rózgami, jak oni machają i machają.
No, te, te rózgi się chyba tylko zmieniły. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Tak, Suś, dawać, dawać ekipa. Damy to radę, damy radę pokonać. Super, jakieś kryty siadają, ale... Co? Chłopak też ma cztery tysiące, tylko osiemset, bo ja muszę im, ja muszę, słuchajcie, zainwestować w ich itemy. Bo spójrzcie, to jest kolejny, on ma wytrzymał, on powinien mieć sześć tysięcy, przynajmniej sześć tysięcy inteligencji, a nie cztery tysiące osiemset, kurde. A what the fuck, sorry, słuchajcie, naprawdę nie zauważyłem tego, powiem wam szczerze. No Kunegunda tutaj w porządku, tak, prawie siedem tysięcy e, zręczności, pięć tysięcy wytrzymałości, tu jest w porządku. E, u mnie też całkiem może być, ale reszta to, słuchajcie, jest jakaś masakra. To jest jakaś masakracja, edukacja i w ogóle. Aj, szkoda, szkoda, gdyby tutaj kryt siadł. Dobra, spróbujmy jeszcze raz, jeszcze raz, ostatni raz pokonać Madeja. Później przechodzimy już do normalnych lożków. Ale kurde, tak super by było go pokonać. Ja bym w ogóle naprawdę, po, muszę pozmieniać itemy dla moich ziomeczków, bo oni są zbyt słabi. Ja za, za, za bardzo ich zaniedbałem, za co, słuchajcie, przepraszam. Ale kurde, jak mogłem tego nie zauważyć, że oni mają tak mało tego wszystkiego? No, no nie wie, no po prostu nie wierzę. Ale kurde, Maguś żadnego kryta nie wsadził chłopak. Żadnego, naprawdę, żadnego kryta nie wsadził. Dobra, może Szczwana jeszcze się tutaj popisze jakimś jednym fajnym ciosem, co? No nie, Szczwana też się nie popisała. A kurczę, szkoda, szkoda, no. Dobra, w takim razie, słuchajcie, zabierajmy się już za trzynaste piętro. Jak wiecie, Astaros jest dla nas niedostępny, ale muszę teraz, kurde, zainwestować im na przykład tu, nie. U niego, u niej jest wszystko spoko, ale tutaj wszystkie cechy, tu też jest energia. Aha! To ja muszę mu wymienić tylko to, tak? Ewentualnie, no to jeszcze by było można wymienić, ale najlepiej to wymienić mu chyba jest to, tylko, tylko szatę, tak? Dobra, będę musiał później popróbować. Czyli tu muszę mieć inteligencję, dobra. Okej, to, to może da się zrobić. Może da się. A, no ja w to raczej nie zainwestuję teraz. E, a dla naszej Szczwany jakby to dać, jakby to dać, to jakby było, no też całkiem spoko. osiemset tysięcy. Dobra, niech ona może to trzyma na razie. A później, później jej coś załatwi. A, czekajcie, w takim razie teraz możemy... No i proszę, dla maga, dla maga, dla maga. Wojownik siła, czekajcie. Nasz woju, woju kochany. O! O, no i na przykład dla woja już, już coś tam zmieniliśmy, tak? Ale woj napra- naprawdę, woj też ma super itemy. Ja się dziwię, dlaczego oni mają tak mało tego wszystkiego, ale on ma super itemy. No spójrzcie, przecież on ma zarąbiste itemy. I ja nie wiem, jak mu da, mam dać tej siły. No muszę chyba z czegoś zrezygnować, na przykład...
No bo jedyne wyjście to pozostaje mi zrezygnować z tego albo z tego, tak? Więc... No będzie ciężko, będzie ciężko na pewno. Um, no dobra, w takim razie zabieramy się za trzynaste piętro. Mam nadzieję, że dzisiaj, chociaż dzisiaj proszę te licho piekielne, niech ono umrze i już do nas nie wraca. E, byłoby naprawdę super, byłbym wdzięczny, żeby tak się stało. Chociaż widzę, że nie będzie łatwo i licho piekielne nigdy nie jest łatwo z nim, ale niech go licho w końcu, no. No palcie licho i daj się pokonać przeciwniku mój ty. Kurczę, żeby nie te bloki. No ale z drugiej strony też zrobiłem kilka fajnych uników. O, kolejny. No, kolejny, słuchajcie. Lol, widzieliście to? To tak jakby go to trafiło, ale później... Taksuś! Taksuś! No nie, no please, jeden unik, jeden unik, słuchajcie, zaważył o wszystkim, proszę, no come on. Dobra, sprawdźmy jeszcze raz, czy uda nam się pokonać przeciwnika o nazwie Licho Piekielny. Ja wiem, że on jest dużo lepszy, ma dużo więcej wszystkiego, ale on jest do wzięcia, no bez przesady. To jest przeciwnik do wzięcia, tylko troszeczkę trzeba włożyć, słuchajcie, uników w to, trzeba trochę serca, troszeczkę pokarać, no i wszystko będzie dobrze, no, tylko żeby, żeby, żeby Taksuś się postarał trochę bardziej. No, sami widzicie. E, twierdza, jeszcze zaatakujemy w twierdzy. Może nie zaatakujemy? No raczej nie zaatakujemy, słuchajcie, <laughs> raczej nie. E, nie tym razem. Dobra. No ale nic. Tutaj, słuchajcie, mam na sześćdziesiątym drugim poziomie mam już em, żołnierzy, na sześćdziesiątym drugim są łucznicy, a magowie na pięćdziesiątym piątym, nie? Bo magowie są najdrożsi, tak teoretycznie. Um, no dobra. Spróbujmy jeszcze raz, słuchajcie, jeszcze raz. No i kurczę, spróbuję jeszcze raz. Aż się rozpłaczę po prostu. No come on! Dobra. E, wiecie co? Po prostu no nie wierzę. Nie, no, no po prostu nie wierzę. Gaben, please, please. Wiem, że nie masz nic wspólnego z tą grą, ale Gaben! Gaben! No nie, no, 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 no nie! To nie może być nic! piętnaście tysięcy, co? What the fuck is this? Tell me! I can't believe! Oh my god! Oh my gosh! Oh, no way! Guys, come on! Czy widzicie to, co ja? Róbcie screenshoty, bo to jest po prostu niewiarygodne! To jest niemożliwe! To takie jak przegrać w Totka! No nie wierzę! Nie, przegrać w Totka to nie. E, ale tak czy inaczej, co? What the fuck? Co tu się stanęło?
No nic, słuchajcie, skoro mam takiego pecha dzisiaj, to już nie warto chyba... Nie warto walić to wszystko, e, ponieważ i tak tego nie zrobię dzisiaj. E, dobrze, na arenie, kurczę, zaatakujmy sobie jeszcze raz Eitela, no i po prostu nie wierzę, masakra, no po prostu nie wierzę i nie dowierzam i nie dowierę w to, no po prostu chyba nigdy, nie? E, dobra, e, okej, udało się, słuchajcie, Eitel coraz niżej, ja coraz wyżej, e, no i tutaj Neuron będzie mnie pewnie atakował niedługo. Tak czy inaczej, słuchajcie, moi kochani widzowie, przejdźmy do czytania wiadomości, zanim mnie szlak trafi, po prostu to przejdźmy. Dobrze. E, pozdrawiam również zabójca. E, to już było, to już było z tym zawodnikiem. Ej, Taksi, e, jestem twoim fanem, pozdrów, mam dziewięć lat. Pozdrawiam, Duf, pozdrawiam. Pozdrowisz, tak, pozdrawiamy, Matix. Siema Taksi, mam pytanie, bardziej lubisz polski rap czy zagraniczny? Lubię i ten, i ten, ale dużo bardziej polski. E, zagraniczny, powiem ci szczerze, że oni często tak szybko nawijają, że nic nie rozumiem, więc... Nie, ale uwielbiam i ten, i ten, naprawdę. E, pozdro na odcinku, pozdrawiam, dzięki za pozdro na Hero Zero. Nie ma problemu, pozdrawiam cię tutaj również. Zapraszam do Gildii Mega Power, e, kto się to chętny, to przeczyta, pozdrawiamy. Taksi, co się z tobą dzieje? Umieram. Umieram, umieram. Jestem twoim wielkim fanem, kocham oglądać twoje filmiki, jesteś koksu. E, tak, pewnie, że to odczytam, pozdrawiamy Kubę. Masz cztery... No, niestety. Mam to mam, no. E, jak skończysz tą serię z Shakes and Fidget, to zrobisz jeszcze jedną serię, tak postaraj się na S dwa, please. <laughs> No nie, na S dwa na pewno nie. E, Święty Piotrze, po ile ryb łowisz dziennie? Apostołowie. A, tak, wiem, znam to, znam to. E, Siema Taksi, pozdrawiam na odcinku, powodzenia w lożkach, dziękuję, pozdrawiam. E, taksi, mamy mm, trzy żołnierzy, a, a może jak to czytasz, to będę miał więcej. Mam cztery level twierdzy i kopalni klejnotów, rozumiesz? Rozumiem, pozdrawiamy. Słuchaj, jak się nazywa, e, jak nazywa się Rumun z płytą w dupie? C D ROM. <laughs> Dobre. Pozdrawiam na odcinku, tak? Pozdrawiam, Krystian. E, pozdrawiam na e, odcinku, Mafia, pozdrawiamy Mafię. Lecimy dalej. Pozdro, please, twoja mama jest dziwką. Nie jest. No nie jest, no peszek. E, dasz konto, jak skończysz serię. Nie dam konta. E, I pozdrawiam twoją mamę. Była u mnie. Nie była na wywiadówce, nie, nie, nie. <laughs> Pozdrowisz, a jeszcze proszę zrób prywatny serwer e, w S F. Powiem tak, jest naprawdę mega duży ogrom roboty z tym, no ale jak się postaramy, no pomyślimy jeszcze o tym. Twoja stara sześć dziewięć, elo, jestem twoim widzem, pozdrowisz, oczywiście, że pozdrowię, fajny nick. Jesteś moim ulubionym youtuberem, życzę top jeden, dziękuję, pozdrawiamy. Lecimy dalej. Mm, y, sorki, żartowałem, siemka. Lubisz w dupę? Pewnie, że lubię, pozdrawiam. Kto nie lubi? Witam cię, jestem twoim wiernym fanem. Mam do ciebie dwa pytania. Jak ty na odcinkach y, te legendy, to co robiłeś, że tyle miałeś grzybów?
Co? Nie kumam pytania, pozdrawiam. Eee, no, już zapraszamy, zapraszamy. Przesmok, pozdrowisz na odcinku, tak, pozdrawiam. E, YouTube, pozdrowisz na odcinku i moją, mnie i moją gildię, tak, pozdrawiam ciebie. Dlaczego mrówkojad je mrówki? Bo jest rasistą. Ha! Pozdrawiam. E, zbieram pięć potów żywotności na level setny, mam trzy. Wow, powodzenia. E, dobra, kochani moi drodzy widzowie, czas się chyba już żegnać. Trzymajcie się wszyscy bardzo mocno, nie puszczajcie się. Taksi Z R T, wasz ulubiony, wasz ukochany i wierny. Piona.